Witamy, witamy, Centrum Quadowe Spidi-Skuter. Dzisiaj pokażę Wam nowy model C F MOTO sześćset dwadzieścia pięć w wersji Overland. Tą wersję możecie kojarzyć z tysiączek poprzedniej generacji, czyli drugiej. Pojazd doposażony przez producenta w przedni bumper, szybę czołową, dedykowany kufer C F Moto, felgi czternastocalowe z oponą dwadzieścia sześć cali. To już wygląda naprawdę masywnie z tyłu. Rozpinany tylny dyferencjał oraz grzane manetki w standardzie. Nie dajcie się złapać na jakieś tam gratisy. To nie jest żaden gratis. Z tyłu wygląda to już naprawdę fajnie, szeroko. Ta opona jest naprawdę szeroka, robi to wrażenie, jak się jedzie za tym pojazdem. Szyba, jest, jest to sprawdzony temat przez nas, jeździliśmy, testowaliśmy. Sprawdza się to. Dla każdej osoby, która szuka pojazdu stricte turystycznego, żeby gdzieś pojeździć, pozwiedzać, pooglądać trudno dostępne tereny, jak najbardziej to się nadaje. Chroni przed wiatrem. Polecamy ten model i zapraszamy do sprawdzenia pełnej oferty C F Moto w naszym salonie. Posiadamy każdy pojazd z oferty C F Moto w Ciechanowie na ulicy Pułtuskiej pięćdziesiąt pięć A. Jest możliwość na miejscu przetestowania tego pojazdu. Posiadamy troszkę terenu, troszkę górek, troszkę dołków. Mamy pewien tor taki do sprawdzenia sprzętu, czy będzie Wam pasował. Można przyjechać, przejechać się danym sprzętem lub innym, obejrzeć. Zapraszamy. Do zobaczenia.